Gdybyś miał do wyboru, czy zostać lekarzem, czy piłkarzem, to co byś wybrał?
No, chyba piłkarzem. Nie wiem.
Dlaczego?
No bo lubię piłkę nożną.
Gdzie jest twoja bramka?
Nie ma!
Nie ma swojej bramki? A właśnie, że jest.
Z rana chcę być policjantem, po południu milionerem, a wieczorem chcę być operatorem koparki.
Emil na razie wydaje się być w świetnej formie, jest otwarty, wesoły. Czy tak zawsze będzie?
Choroba przewlekła ma to do siebie, że jest moment, kiedy jest wszystko ok i wtedy dzieci są szczęśliwe i zadowolone. Natomiast w momencie, kiedy zaczynają się dializy, czyli ten kontakt ze szpitalem musi być intensywniejszy, wtedy rzeczywiście rodzi się więcej problemów, jest większy stres.
Ośmioletni Emil urodził się jako wcześniak i cierpi na wrodzoną niewydolność nerek. Ma tylko jedną nerkę, która w dodatku nie działa poprawnie. Jak każdy drugoklasista ma swój dziecięcy świat.
Jeszcze tylko gdzieś to chyba doczepimy. Nie, nie będzie.
Co robisz?
Robię taką koparę, że szuka metal.
A, wykrywacz metalu?
Tak.
I to jest według tej instrukcji?
Nie, z tego ma być samolot, ale ja sobie robię co chcę.
Chłopiec może żyć prawie jak rówieśnicy, dzięki lekom oraz urostomii, czyli oddawaniu moczu do specjalnych worków umieszczonych na brzuchu.
Teraz się zbadamy, Emilku, dobrze? Przeprosimy panów, zbadamy się, a później poprosimy ponownie, dobrze?
Rozwija się normalnie, tylko ta nerka jedna nie daje rady, bo coraz większy organizm potrzebuje więcej mocy.
Aha.
Ona tak wykorzystana, bo nie daje rady na to. No ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
W tej chwili intensywnie przygotowujemy Emila do kolejnych etapów choroby, to znaczy chcemy razem z urologami podjąć decyzję, jak będzie wyglądała już transplantacja nerki, czyli już ten krok dalej jakby. Chcemy, żeby okres dializ był jak najkrótszy. Czasem udaje się wykonać transplantację nerki bez konieczności dializoterapii. Jest też taka sytuacja. No ale na tym etapie jeszcze trudno nam powiedzieć. Ja jestem bardzo zadowolona. Jest stabilnie i o to nam chodzi.
Bardzo się cieszymy.
Także widzimy się za 5 tygodni.
Emil jest oczkiem w głowie pana Mikołaja. Mają tylko siebie, bo prawie rok temu chłopiec stracił matkę.
To będzie mama.
Nosiła właśnie takie różowe sukienki.
No, lubi. Spodnie też takie miała. Była bardzo smutna i bym chciał, żeby mama jeszcze żyła.
Niedługo po śmierci matki u ojca zdiagnozowano zaawansowaną chorobę nowotworową.
Emilku, a powiedz, kim chcesz zostać?
Budowlańcem, policjantem, czy jeszcze tam, nie wiem. Są jeszcze takie fajne zawody, nie wiem.
Na przykład?
Lubię leczyć ludzi.
Chciałbyś zostać lekarzem?
No, na serio.
A jak to robisz?
Jeszcze nie wiem, ale pomagam tacie.
On mi leczy, on mi psychicznie leczy. Mi wystarczy popatrzeć na niego, jak on jest uśmiechnięty, jak on jest nakarmiony, czyściutki, zadbany, no to mnie serce od razu rozkwita.